Dominik Wardzichowski, witam w nowym sezonie programu Dogrywka w sport.pl, a dziś moim gościem jest Łukasz Masłowski, były dyrektor sportowy Wisły Płock, Widzewa Łódź, a wcześniej ekstraklasowy piłkarz. Witam.
Witam serdecznie.
Zgadzasz się z Michałem Probierzem, który zdecydowanie broni polskich ligowców, czy jednak 4 niewykorzystane rzuty karne w jednej kolejce, zatrważająca liczba strzałów na aut, to są wystarczające argumenty, żeby stwierdzić, że poziom polskiej ligi jest coraz słabszy?
Znaczy ja jestem z tych takich ludzi, którzy jednak będą bronić polskiej ekstraklasy i nie należy do tych, którzy krytykują i robią tą falę hejtu. Absolutnie nie. Ja zawsze będę bronił polskich piłkarzy naszej ligi. Ja ją mimo wszystko też mam oczekiwania wobec niej trochę większe, to jest normalne, ale ja jestem z tych ludzi jednak, co starają się coś naprawiać, budować, a nie tylko krytykować z boku i narzekać.
To z czego to wynika, że ten poziom ekstraklasy na początku 2020 roku jest taki, jaki jest? No bo kiedy patrzymy na te kompilacje strzałów out, a nie w bramkę, no to naprawdę można się zastanowić, czy do ekstraklasy trafiają coraz lepsi piłkarze, czy coraz gorsi.
Z tymi transferami to różnie bywa oczywiście. Są i trafione transfery, jak i nietrafione. 4 karne strzelone, myślę, że to się takie sytuacje zdarzają raz na kilka lat, tak? Więc akurat trafiliśmy w taką kolejkę, gdzie te karne zostały przestrzelone i myślę, że też nie powinniśmy przez pryzmat tych karnych oceniać naszej ligi, bo to zdarza się oczywiście najlepszym.
Ale to jest presja? Bo chyba nie można mówić o presji w drugiej kolejce na wiosnę, czy to jest po prostu brak umiejętności?
Myślę, że... Znaczy
No bo kiedy patrzymy, jak te karne były wykonywane, gdzie piłkarze chcieli gdzieś albo podcinką zmylić bramkarza, albo gdzieś po prostu załadować okienko, a piłka leciała 4 metry nad bramką, no to presja chyba to nie jest dobry argument.
jeśli chodzi o rzut karny w Bełchatowie, tak, dla Rakowa, myślę, że to jest gdzieś tam takie niechlujstwo, tak, i takie trochę zlekceważenie tego karnego przy takim meczu i przy takim wyniku. Myślę, że to nie brak umiejętności, a jednak ta brak bardziej odpowiedzialności za tego karnego. Exposito, myślę, że to też możliwe trochę presja, nie wiem jak to boisko, tak, po zimie też może gdzieś tam grząsko, no trudno mi jednoznacznie wskazać. Na pewno troszkę każdego czynniku miało wpływ na to, że oni tych karnych nie strzelili. Raczej bym nie skłaniał się ku temu, mówił, że to są brak kompletnych umiejętności, no bo przecież w klubie wyznaczają piłkarzy, którzy te karne prawdopodobnie strzelają na treningach najlepiej, stąd mówię, nie podejrzewam to, żebyśmy wystawiali na zawodnika, wystawiali do karnego ci, co nie potrafią tego robić.
A jako były dyrektor sportowy, jak oceniasz to, co działo się w tym okienku transferowym, że ci młodzi, najlepsi Polacy wyjeżdżają hurtowo z ekstraklasy, a trafiają anonimowi zagraniczni piłkarze do polskiej ligi i to jest trend, który chyba będzie ciężko zatrzymać.
Znaczy ja z doświadczenia wiem i zdaję sobie sprawę, że na pewno nie jest łatwo budować drużynę opartą tylko na Polakach, mimo tego, że gdzieś to się wpajało w moją filozofię pracy i cały czas będę bronił tego, żeby jednak pierwszeństwo mieli Polacy i te drużyny były oparte głównie na polskich zawodnikach, szczególnie w takiej lidze, jakiej dzisiaj my jesteśmy. Wiadomo, że jeżeli patrzymy na ligi zagraniczne i kluby zagraniczne, to jest bardzo dużo obcokrajowców w kadrach zespołu, ale no tam jest troszeczkę inne pieniądze, inny poziom i ta presja, ta konkurencja jest dużo większa niż u nas. My dzisiaj jesteśmy takim marketem, mówię o naszej lidze, że powinniśmy rzeczywiście tych polskich piłkarzy promować i wysyłać do lepszych klubów. Oczywiście też podchodzić do tego w miarę umiejętnie, w którym momencie tych piłkarzy sprzedawać, tak, żebyśmy nie wysyłali ich za wcześnie, ale no mówię, no dzisiaj kluby zagraniczne, przeciętny klub zagraniczny jest konkurencyjny dla każdego polskiego klubu czołowego, tak, i myślę, że dopóki nie zaczniemy grać regularnie w pucharach, gdzie gra i perspektywa, podaję przykład, tak, jakiegoś chłopaka, dajmy, nie wiem, pierwszy z brzegu, Żurkowskiego z Górnika Zabrze, gra regularna w pucharach w Legii Warszawa, tak, co roku, być może Liga Europy, Liga Mistrzów, na pewno będzie dla niego już jakąś alternatywą do tego, żeby zmienić Górnik Zabrze na Legię Warszawa, a nie Górnik Zabrze na przykład na Fiorentinę, czy dzisiaj na klub serii B, tak. Mimo wszystko dzisiaj brak tej gry na europejskich pucharach powoduje to, że dla nich gra w przeciętnym klubie Ligi Zachodniej jest dużo bardziej atrakcyjniejsza pod względem sportowym, już nie mówiąc o finansowym. Dlatego myślę, że ta gra w pucharach ma duży wpływ na to, żeby te zespoły mogły też być tymi klubami, które będą pozyskiwały tych naszych najzdolniejszych piłkarzy z tych, powiedzmy, średnich zespołów.
To z czego wynika ten brak przypływu polskich piłkarzy między polskimi klubami? To są rzeczywiście tak kosmiczne ceny, tak jak ty znasz ten rynek od wewnątrz. Jeżeli zgłasza się polski klub do innego polskiego klubu, to ta cena za polskiego zawodnika jest wyższa niż kiedy zgłasza się zagraniczny klub?
Z tą ceną to już mówię, to też różnie zależy, kto dzisiaj jest właścicielem klubu, czy jest to klub miejski, czy jest prywatny właściciel, ma to też na pewno wpływ na to, jaka ta cena jest i jakie są dzisiaj potrzeby w danym klubie. Na pewno tego ruchu wewnętrznego absolutnie nie ma w Polsce, tak? Pomiędzy klubami. Rzeczywiście tych klubów nie stać na tych piłkarzy, a myślę, że gdzieś to by to wszystko też w jakimś stopniu napędziło, tak? Dzisiaj Legia Warszawa kupuje od Górnika Zabrze, Górnik Zabrze kupuje od czołowego klubu pierwszej ligi. Pierwszy ligowy klub stać na to, żeby kupić gdzieś zawodnika z trzeciej ligi. Ta koniunktura trochę taka piłkarska może się nakręciła. Dzisiaj myślę, że absolutnie nie ma takich wewnętrznych ruchów. Wszyscy czekają na tak zwane okazje, czyli pół roku do końca kontraktu, gdzie ta cena jest powiedzmy promocyjna, tak? Czy są Piłkarze, którym się kończą kontrakty, kluby czekają, więc wykorzystują takie sytuacje. No tutaj tych wewnętrznych ruchów jest bardzo mało, co jednak też obniża ten poziom sportowy.
A trenerzy i dyrektorzy sportowi mają trochę związane ręce, bo oni powtarzają, że chcieliby Polaków w swoich zespołach i tak jak też wspomniałeś, że twoja filozofia też gdzieś powinna się opierać na ściąganiu tych polskich piłkarzy, a tak to nie wygląda w tej polskiej lidze. To od czego to zależy, od kogo zależy, że te transfery wyglądają tak, jak wyglądają?
No przede wszystkim od właścicieli klubu, tak, i od budżetów, jakie dysponują. Ja rzeczywiście często się zdarzałem z sytuacją, gdzie absolutnie nas nie było kompletnie stać na żadnego piłkarza. Z tego co kojarzę, to zrobiliśmy chyba 2 transfery gotówkowe, to był chyba Damian Rasak z Miedzi Legnica. I już nie pamiętam, chyba jeszcze jeden.
To dla uzupełnienia mówimy o Wiśle Płock, tak? O twojej pracy.
Tak, o Wiśle Płock, tak, a dużo, dużo było takich ciekawych piłkarzy, na których w kontekście przyszłości moglibyśmy zarobić, ale dzisiaj trzeba było na nich wyłożyć. Nie było nas po prostu na to stać, tak? Budżet był tak skonstruowany i był taki, który pozwalał tylko robić transfery bezgotówkowe, czyli wolnych piłkarzy. A mówię, oczekiwania zazwyczaj są, żeby to był piłkarz młody, perspektywiczny, na który można było zarobić. Ja zawsze powtarzałem, że żeby zarobić, też trzeba przede wszystkim najpierw zainwestować. I myślę, że pomalutku szliśmy w tym kierunku, bo stworzyliśmy taką filozofię i taką konstrukcję naszej pracy, że chcieliśmy mieć przynajmniej 3-4 piłkarzy potencjalnych, na których moglibyśmy w przyszłości zarobić, czyli takich powiedzmy w odpowiednim wieku, w odpowiednim poziomie, których mieliśmy sprzedawać, a część pieniędzy mieliśmy przeznaczać na kolejnych młodych piłkarzy. I udało się sprzedać Szymińskiego, Przemka Recę, Damiana Szymańskiego, tak? I te środki już część miały być przeznaczone na kolejnych piłkarzy, powiedzmy młodszych, zdolniejszych, zdolnych z jakimś potencjałem. No oczywiście ja już od klubu odszedłem, jak to się dalej toczy, no to już nie do mnie pytanie. Na pewno dyrektorom i trenerom nie jest łatwo ściągać piłkarzy, no bo jednak zawsze te budżety w polskich klubach nie są wystarczające na takie rzeczy.
A na tych zagranicznych piłkarzach da się zarobić, bo kiedy patrzymy na to, że polskie kluby już sięgają coraz niżej, Korona Kielce podpisała kontrakt z piłkarzem z szóstej ligi angielskiej, on zadebiutował w tej kolejce w Ekstraklasie i nie odstawał w ogóle. To też chyba świadczy o poziomie tej ligi i o tym, że ten poziom, jeżeli nie będzie jakichś radykalnych kroków i zmian, no to będzie stale spadał.
To znaczy tak, ja wychodzę z założenia, że my musimy mieć przede wszystkim cierpliwość i troszeczkę więcej odwagi w stosunku do młodych piłkarzy. Więcej cierpliwości w stosunku do trenerów, tak? Czyli też trenerzy często gdzieś tam czują zagrożenie o swoją posadę i nie chcą stawiać na młodych piłkarzy, boją się, tak, bo uważają, że oni w danym momencie nie dadzą rady, bo trenerzy są rozliczani tu i teraz, tak?
Chociaż to chyba się zmienia, bo kiedy patrzymy na Piotra Stokowca, który bardzo odważnie wprowadza młodych piłkarzy w Lechii Gdańsk, ale też trzeba powiedzieć, że to wynika trochę z konieczności.
Trochę sytuacja, tak. Tak, sytuacja go troszkę zmusza, ale ja jestem zwolennikiem tego, żeby tych młodych jak najczęściej wpuszczać, ale oni również muszą mieć od kogo się uczyć. No, ten bilans trzeba odpowiednio zbilansować. Mówimy tu o zawodniku z Korony z szóstej ligi angielskiej. No, osobiście nie zdążyłem jeszcze go zobaczyć, trudno mi się wypowiadać. Myślę, że takiego chłopaka w Koronie spokojnie można z polskim paszportem znaleźć, tak? Jeżeli mają to przyjść obcokrajowcy, a na pewno tacy będą przychodzić i mówię, to jest nieuniknione, nie jesteśmy w stanie tego zmienić, bo z samymi Polakami też nie oprzemy tego, ale to muszą być piłkarze, którzy jednak coś do tej drużyny i do tej ligi wniosą dobrego.
Przerażają cię takie sytuacje, kiedy patrzysz na składy przedmeczowe i w meczu właśnie Korona Jagiellonia jest tylko 5 Polaków na boisku?
Tak, absolutnie tutaj jeśli chodzi przede wszystkim o Jagiellonię, jeden chyba, nie licząc Tarasa, tak, bo z przepisu młodzieżowca, no dla mnie jest
Tak, jeden Polak, bo i to wynikając z przepisu młodzieżowca. Bo pewnie gdyby go nie było, grałby Bodvarsson na lewej obronie.
to niestety sytuacja w tym momencie niezrozumiała, tak? I ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, żeby polski zespół czy wyjściowa jedenastka była oparta przede wszystkim na 99% na obcokrajowcach. Tego ja absolutnie nie jestem w stanie zrozumieć.
Czyli polska piłka upada, tak patrząc na to, jak wyglądają ostatnie lub nie wyglądają w ogóle występy w europejskich pucharach, będzie jeszcze gorzej?
Nie, ja myślę, że to jest taki trudny okres przejściowy dla polskiej piłki, bo dużo się właśnie teraz mówi o tym, że nie gramy w pucharach, tak, że ta liga jest coraz słabsza. Ja myślę, że mamy coraz więcej mądrych ludzi w polskiej piłce, coraz więcej zdolnych młodych trenerów, którzy zaczynają pracować z młodzieżą i myślę, że przyjdzie za chwilę taki moment, gdzie będziemy mogli oglądać regularnie polskie zespoły z większością polskich piłkarzy w kadrach w europejskich pucharach. Ja absolutnie w to wierzę i mówię, jestem bardzo często w środowisku, dzisiaj rozmawiamy, widzę, jak zaczynają pracować. Myślę, że naprawdę to jest trudny moment, ja aż bym tak nie panikował. Oczywiście są potrzebni ludzie, którzy mają chęć, pasję i dużo, dużo zapału do tego, żeby się poświęcić, ale myślę, że takich ludzi jest coraz więcej i to gdzieś nam przyniesie niebawem efekt.
Dyrektorowi sportowemu łatwo jest wypaść z tej karuzeli ekstraklasowej?
Myślę, że to łatwo wypaść.
Pytam trochę o twój przykład, bo gdzieś w Wiśle Płock wydawało się, że
Znaczy, na pewno tych miejsc pracy, jeśli chodzi o dyrektora sportowego, nie jest za wiele, tak? Łatwiej być piłkarzem, bo jest chyba 25, czy tam liczmy nawet 30 w danym klubie. Dyrektor sportowy zazwyczaj jest jeden, trener jest jeden, czy może asystenci, no powiedzmy 3, 4. Oczywiście, że to nie jest łatwe znaleźć pracę, tak? No ja sam pracy nie szukam, w ostatnim czasie praca mnie szukała.
były konkretne oferty po odejściu z Widzewa Łódź.
Tak, była konkretne dwie, trzy oferty. Na dzień dzisiejszy ja nie widzę powrotu do klubu, tak, mam trochę innych swoich projektów prywatnych pootwieranych. Nie mówię nie, jestem cały czas przy piłce, jestem na bieżąco, cały czas gdzieś jestem w podróży, tak, staram się również rozwijać jako człowiek sportu, człowiek piłki. Być może w przyszłości gdzieś tam będzie mi dane znowu pracować w klubie piłkarskim. Na dzień dzisiejszy gdzieś tak nie do końca to czuję.
To na koniec był temat Zagłębia Lubin, bo chyba to był klub, z którym byłeś najczęściej łączony.
Tak, był temat Zagłębia Lubin, była oferta, tak jak mówię, póki co podziękowałem za tą ofertę. Wiem, że to trudny, trudny moment przed nimi, trudne okno, dużo piłkarzy prawdopodobnie odejdzie, ale to nie było absolutnie czynnikiem do tego, żebym się nie podjął, bo ja lubię trudne wyzwania i jak dużo jest pracy, to jest fajnie, bo się rozwijamy wtedy, jak jest praca, ale no mówię, dzisiaj miałem dużo swoich prywatnych też spraw pootwieranych, dlatego nie byłbym w stanie się poświęcić w 100% pracy w klubie.
Gościem programu Dogrywka w sport.pl był Łukasz Masłowski.